Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czarny. Dzisiaj zagramy sobie w upragnione przez niektórych moich widzów Deluxe Ski Jump 4. Tak jest, Deluxe Ski Jump 4 w końcu pojawi się na moim kanale. Pojawia się na moim kanale. Ale kurwa, żem zaczął, ale przepraszam, to miał być taki piękny wstęp, prawda, tu. Dobra, seria będzie się nazywać Czarny Puchar Świata, gdyż ponieważ, no, seria, kurwa, zawody zostały stworzone specjalnie na rzecz czarnego Polaka, tak jest, który wyemigrował z Wyzwolonego Świątka do Polski. Sędziowie Walter Hofer, prawda, Milan Tepesz stwierdzili, że a zróbmy mu małą niespodziankę, no i zrobili, prawda. Będzie taka odrębna od Pucharu Świata, specjalnie dla niego. No i oczywiście sam czarny Polak będzie w tym startował. No. Po prostu rywale i kibice są zachwyceni podobno z tego, co słyszałem, więc myślę, że skoki będą na bardzo wysokim poziomie. Elita Pucharu Świata, 20 najlepszych. Tak jest. Dobra. A sobie przejdziemy. Dobra, no i pierwszy na rozbiegu jest Piotr Żyła. Zobaczymy, co on pokaże. Chłopoczek z Wisły, kurwa, z Wisły nie wiem. Czy jest w formie, ładne wyjście z progu. Leci przyzwoicie, ale czy to nisko nad zeskokiem? No, skok taki... Skok 2 na 10 powiedziałbym. 129 metrów i 129,7. Jernej Damian, Słoweniec. Już weteran skoków, można powiedzieć. O, i złe wyjście z progu. Bardzo nie... I wylądował. Ależ wcześnie wylądował. 90,5 metra. 7... Oj, słabiutko Jernej. Gregor Schlierenzauer. No. To jest zawodnik, prawda, z klasą. I wyjście z progu ładne. Dobry lot. To może być bardzo daleki skok w porównaniu do reszty. Tak! Ładny, daleki skok. 136,5 metra. 3,19,5. Naprawdę pięknie, Gregor. No i proszę Państwa, jest nasz rodak, czarny Polak. Ten czarny Puchar Świata został stworzony specjalnie dla niego. Zobaczymy, co pokaże. Jak się wybije. Wyjście z progu! Znakomite! Jezus, ależ on wysoko leci nad zeskokiem w porównaniu do rywali. Piękny! Łomatko, piękny i zarazem daleki skok. 141 metrów, 3,19, 2,19, 1,19,5, 155,3 nota. 141 metrów, prawie pod HS skoczni, tak? Metra zabrakło do HS, dobra. Anders Jacobsen, prawda, te rękawy miał problemy w Pucharze Świata, ale tutaj se może nawet powinąć, kurwa, tego, szalik se przy rękawach może dać, a i tak może skakać. O! I ładnie! A czy ładnie, nieładnie, no w porównaniu do czarnego to jest mizerny skok, 128 metrów skok na przyzwoitym poziomie. No i kolejny z Norwegów, lotnik, Anders Schwanemel. Młody jeszcze zawodnik, może się wiele uczyć od swoich rywali, no trochę za bardzo wychylił się pod narty, no i tak, no i to był błąd. To był ewidentny błąd ze strony Andersa. No ale teraz jest nasz dwukrotny mistrz olimpijski, dwukrotny, ja pierdolę, dwukrotny mistrz olimpijski. Jak wyjdzie z progu? O Jezu, złe wyjście z progu, co on robi? Źle, niziutko na zysk. I jeszcze się wywraca.
Kamil Stoch, 122,5 metra z przewróceniem się. Tragedia nastała. Markus Eisenbichler. Też młody zawodnik, zobaczymy. Piękne wyjście z progu, piękny zarazem lot. Ładnie, ładny, rewelacyjny, ale czy nie wyprzedził czarnego, nie? Jest drugi, tuż za czarnym. Dobra, Stefan Kraft. Dominator Pucharu Świata, ale czy to samo będzie w czarnym Pucharze Świata? Zobaczymy. Mówił do kamer, że bardzo się cieszy, że może wystąpić w tym cyklu. No ale skok średni. Skok średni Stefana. Czwarta lokata, no. Takie, no. Richard Freitag. Zobaczymy, co pokaże ten młody Niemiec. Przed zawodami mówił, że spróbuje powalczyć o pierwszą dziesiątkę. Mówił, że będzie bardzo trudno, no ale... No i miał chyba rację, bo chyba jest bez formy. 107,5 metra to jest bardzo słaby skok. Rune Velta. Lotnik, kolejny lotnik, kolejny Norweg. Zobaczymy, co on pokaże. Na razie Norwegowie przyzwoicie, no ale Rune Velta pięknie wyszedł z progu, ładnie leci. Ale jednak nie przełoży się to na odległość i nie dość, że się nie przełoży na odległość, to jeszcze jest przewrotka. No niestety. Ale jest Peter Prevc, znakomity Słoweniec. Wieczny rywal Kamila Stocha w Pucharze Świata. No ładnie leci, ale też nisko nad zeskokiem, no niestety. To wyjście z progu nie przełożyło się na daleką odległość, ale ładne noty. Dopiero ósma lokata, no cóż mogę poradzić. Severin Freund. Też rywal Kamila Stocha w sezonie olimpijskim, no ale zobaczymy, co pokaże teraz. Mówi, że zawsze się stresuje bardzo przed zawodami, ale widać, że teraz ten stres go nie dosięga. Matko Boska, ależ daleki skok. 141,5 metra, coś rewelacyjnego. No, no, no. Pół metra zabrakło do HS skoczni. Marius Kraus. Młodziutki Niemiec. Zobaczymy, co on pokaże. No, wyjście z progu przyzwoite, lot. Lot, nawet nie tak, nie, nie. Jednak nie. Jednak to był tylko przyzwoity skok. 130,5 metra. Ładne niby noty, no ale to jest tylko średnie. No i Roman Koudelka, no znakomity Czech w tym sezonie. Jest w znakomitej formie. Zobaczymy, czy przełoży to na ten cykl. Zupełnie osobny cykl. Zobaczymy, ładnie leci. No i ładny skok, naprawdę dobry skok. Piąta lokata jednak dopiero, no ale zauważmy, jaki jest wysoki poziom tych zawodów. Juri Tepesz. Syn Milana Tepesza. Zobaczymy, co... Wyjście z progu? Dobre, ale za bardzo się wychylił, to już nie będzie daleki skok. Oj nie. Tak, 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 no niestety. To od razu można zobaczyć, jak zawodnik się wychyli, no niestety. Koniec, 12 lokata dopiero. To są nie zawody Jurija Tepesza, ani Słoweńców tym bardziej. Michael Neumayer. Może to będą zawody Niemiec. Na razie Severin Freund prowadzi, co odpowie na to Michael Neumayer. Wyjście z progu ładne, bardzo ładne, trochę ma pedrylski strój, no ale co zrobisz, nic nie zrobisz. No i skok przyzwoity, pod 135,5 metra, tak jest, ładny skok, szósta lokata.
Zobaczymy, może w drugiej serii coś zrobi. Naprawdę jest dużo Niemców w tym cyklu, no ale to dlatego, że są wysoko w klasyfikacji Pucharu Świata. A to jest najlepsza 20 Pucharu Świata. Przyjechała na te zawody. I będą jeździć dalej po tych zawodach, tak. I Noriaki... Ależ się zagapiłem, przecież to skakał Noriaki Kasai, proszę państwa. Weteran skoków, 402-letni mistrz. Mistrz nad mistrzami. Idol każdego fana skoków narciarskich i nie tylko. Dobra, ale już jest Michal Hayböck, już wyszedł z progu, już leci. Wysoko nad skokiem to może być daleki skok. Tak jak myślałem, bardzo piękny skok. Czy wyprzedzi Seweryna? Nie, czwarta lokata, jednak noty tutaj niezbyt wysokiej, jest czwarty dopiero. Znaczy dopiero, nie dopiero. No i ostatni zawodnik na liście, Daiki Ito. Zobaczymy, co pokaże ten, no już doświadczony Japończyk, wyjście z progu, ale trochę krzywy na prawą nartę, no i... Ale i tak popatrzmy, jak daleko skoczył, jak na takie złe wyjście z progu. No, stosunkowo złe. Ósma lokata. Ładnie, ładnie. No i cóż, no i połowa zawodów zakończona, tak? Severin Freund na pierwszym miejscu, 156,7, ale minimalne różnice. Czarny Polak drugi, 155,3. Noriaki Kasai na miejscu trzecim, 154,3, naprawdę minimalne różnice. Trzech zawodników, 141 metrów. Severin Freund najdalszy skok, dobra. I zaczynamy drugą serię. Jernej Damian ją zamykał, więc ją rozpocznie. Znaczy kurwa, zamykał pierwszą, rozpocznie drugą. Dobra, zobaczymy, jak wyjdzie z progu. Dobre, dobre wyjście z progu Jernej. Czy on musi się pokazać teraz z lepszej strony, bo ładnie, ładnie, no ale czy cokolwiek to pomoże? Chyba 20 lokata zostanie, no bo niestety skoczył tylko 90,5 metra, no ale teraz nasz dwukrotny mistrz olimpijski Kamil Stoch. Zobaczymy. Pierwszy skok bardzo, ale to bardzo poniżej oczekiwań, no ale teraz ładnie leci. Widać, że to będzie daleki skok. Tak, tak, tak. No ale nie... No słabo, no słabo. Ogólny rozrachunek Kamila Stocha to jest bardzo słaby występ. No ale już jest zaraz biegu Richard Freitag, już na pro, no kurwa, już będzie wyskak, jest, wyskoczył, tak, ładny lot. Leci ładnie, to może być chociaż nisko trochę na zeskokiem, no i nie, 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 jednak nie. Wydawało się, że wyjście z progu przyzwoite, a tu jednak skok słabawy. No i Rune Velta, lotnik, w pierwszej serii zawalił totalnie, najgorszy z Norwegów. A teraz? Oj, znowu coś zadarł narty, ale tym razem idealnie chyba, nie. Tak, piękny skok! Już mi się wydawało, że wyląduje tam na 120 parę metra, a to 137 metrów. No nie, telefon do mnie dzwoni, Matko Boska. Czemu akurat teraz? Jezus. Kurwa. W dupę węża, a tam leci, tak? Ja pierdolę, mama. Nie odbiorę, tak? Juri Tepesz się wywraca, proszę państwa, ależ emocje. Przepraszam bardzo za ten telefon. Ale no, nie spodziewałem się tego, to jest nie mój telefon. Przepraszam bardzo. Peter Prevc kolejny na rozbiegu, 124 metry w pierwszej serii. 15 lokata, zobaczymy, co teraz pokaże. Leci ładnie. No i dobry, dobry skok. Przepraszam. 135 metrów, czy 19,5. No i wyszedł na prowadzenie tuż przed Rune Veltę. Ale teraz jest Piotr Żyła, Matko Boska, już mi się wszystko myli. Piotr Żyła na rozbiegu. Jakie wyjście z progu? Ładne wyjście z progu. Tylko się Pietrek wychyl, dobrze. Troszkę nisko na zeskokiem, no i niestety. Skok jedynie przyzwoity. Jedynie przyzwoity.
Dobra, Runewelt. Anders Jacobsen! 128 metrów w pierwszej serii. Zobaczymy, co teraz pokaże. No, chyba niezbyt zadowolony z pierwszego skoku. Ale teraz widać, że leci wysoko. O, ale daleko. Naprawdę cudowny skok. 140,5 metra. Naprawdę rewelacja. No i Anders Schwanemeyer na rozbiegu. Zobaczymy, co on teraz pokaże. Kolejny z Norwegów. Bodajże najlepszy. Dobre, ładnie, ładnie. Naprawdę widać, że ładnie leci. Piękny skok, ale czy wyprzedzi swojego rodaka? Nie, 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 nie. Jednak nie, minimalnie za Andersem Jakobsenem, tak jest, o 4 niecałe punkty. Stefan Kraft. No, wydawało mi się, że stać go na więcej, no ale zobaczymy, może się poprawi o parę lokat. Oj, spóźnił wyjście z progu, niziutko nad zeskokiem ale i tak skubany dociągnął powyżej punktu K. No, gratulacje za to. Naprawdę, jak na takie wyjście z progu, to było dość przyzwoite. No i Marinus Kraus. Młodziutki Niemiec. Zobaczymy, 130,5 metra w pierwszej serii. Myślę, że go stać na więcej, no ale wiadomo, to jest elita Pucharu Świata. Ładnie leci, chociaż nie, spada. Jednak. To będzie coś tak, jak myślałem, trzecie miejsce. No zobaczymy. Dwaj Norwegowie na razie na czele, ale Michael Neumayer jest w formie. Opowiadał mi, że chce wygrać ten cykl nawet. Już wiadomo, stary skoczek, 35 lat. Jest naprawdę rewelacyjny skok! Czyżby nie rzucał słów na wiatr? Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź rywali. Daiki Ito. Zaraz zasiądzie. Tak jest, już zasiadł. 137 metrów w pierwszej serii. To już są bardzo dalekie skoki po pierwszej serii. Zobaczymy. No ale spóźnił wyjście z progu, no ale może jednak dociągnie coś z tego. Ależ popatrzmy, jak on to umie. Nawet z tylnym wiatrem wyczuwa jakieś, bo wiadomo, tak trochę z boku może wiać trochę tego i jednak tak trochę coś złapie. Naprawdę ładny skok jak na takie złe wyjście z progu. Roman Koudelka. Siódmy po pierwszej serii. Przepraszam. Siódmy i leci bardzo wysoko, ależ daleki skok. Ależ drugie miejsce, jednak przegrywa z Michaelem Neumayerem. Minimalnie. Dobra, Gregor Schlierenzauer. Austria. Uff, najwięcej zwycięstw w karierze ma. Ze wszystkich skoczków, nawet wyprzedził już dawno Martinik, ale teraz jest spadek formy i czy to... Oj, pokazał to w tym skoku, że jest bardzo niestabilny. Bardzo niestabilny. No niestety. Markus Eisenbichler. 5 zawodników do końca. Coraz bliżej rozstrzygnięcia w tym konkursie. Ładne wyjście z progu, to może być bardzo daleki skok. Czyżby wyprzedził swojego rodaka Michaela Neumeiera? Chyba tak! To jest pewne! Już myślałem, że tego nie ustoi, bo mu trochę lewa narta odjechała jakby do przodu, ale jest. Jest i to aż o 10 punktów. Ponad 10 punktów. Rewelacja. Michael Hayböck. Zobaczymy, co on teraz powie. Znaczy, co właśnie, o co chodzi. Tak, ładnie, ładnie wyszedł, ale... Nie, za mało się wychyla. Nie, to nie będzie. To nie jest to. Zaspał tutaj w środkowej części lotu i niestety. Niestety. Druga lokata, no może będzie na podium, jeszcze nic nie wiadomo. Noreki Kasai.
Czy obroni tą trzecią lokatę? Zobaczymy. Wyjście z progu, ładnie wyjście z progu, ładnie. Tylko Noriaki teraz tego nie zepsuj lotem. Wszystko jest ładnie. O, Noriaki drugie miejsce. Jednak Markus Eisenbichler skoczył tak znakomicie, że to się po prostu w pale nie mieści. Ale czarny. Co teraz zrobi czarny? To jest najważniejsze teraz pytanie. Wyjście z progu? Znakomite. Lot? Znakomity. Leci bardzo wysoko nad zeskokiem. Ależ daleki skok, ale czy to będzie pierwsze miejsce? Tak! 103 i dwa równiuteńkie skoki. 100, 310, 1 punkta. O! Uwaga! 3 dziesiąte wyprzedza Markusa Eisenbichlera. No i Severin Freud. Zobaczymy, co już powie doświadczony Niemiec, można powiedzieć. No, mówi, że się stresuje przed tymi zawodami, no ale leci wysoko dosyć. Nie! Nie daje rady czarnemu! Jest dopiero piąta lokata, Matko Boska! Ależ zmienił, ale Severin zepsuł to. Nie będzie niemieckiego hymnu, no niestety. Znaczy niestety, no ale jest czarny Polak wygrywa coś pięknego. 3 dziesiąte przed Markusem Eisenbichlerem. Noriaki Kasai na miejscu trzecim, bardzo, bardzo fajnie. Markus Eisenbichler na miejscu drugim. Piotr Żyła 13 też ładnie, znaczy ładnie, nieładnie, prawda? Kamil Stoch naprawdę zawiódł nas wszystkich, myślę. Jernej Damian Jury i Tepesz zamykają stawkę. Stefan Kraft też daleko. Piotr Żyła 13. No też mówiłem, Mariusz Kraft 11. Michael Hayböck tuż za podium, myślę, że jest taki trochę niedosyt. Dobra, no ale mam nadzieję, że się podobało. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj.